Z inicjatywy Lokalnej Grupy Rybackiej dzisiaj odbędzie się uroczystość podpisania listu intencyjnego o współpracy Koalicji na rzecz Środowiska. A zatem e, będziemy kontynuować nasze działania własne związane ze sprzątaniem brzegów rzek i jezior, sprzątaniem lasów, z troską o środowisko, co mamy wpisane w naszą strategię. E, będziemy kontynuować w dużo szerszej współpracy, we współpracy kilkudziesięciu podmiotów z terenu Pojezierza Suwalsko-Augustowskiego, które zadeklarowały udział w tej kampanii poprzez realizację swoich własnych akcji, wspólnych akcji, działań, które, no, mam nadzieję, przebiją się do jeszcze szerszej świadomości społecznej.
Panie prezesie, samo sprzątanie butelek czy nawet wraków samochodów chyba nie załatwi czystego środowiska.
Oczywiście, że nie, bo te butelki są, tak, te butelki są konsekwencją pewnych zachowań ludzkich, dlatego też uważamy, że kampania, jeżeli ma odegrać ona istotną rolę, musi przede wszystkim oddziaływać czy dotrzeć do świadomości naszej społecznej.
Nawet najbardziej dokładne.
Dlatego jednym z elementów jest edukacja społeczna, edukacja dzieci i młodzieży w szkołach, edukacja dorosłych, zarówno poprzez różnego rodzaju akcje promocyjne czy edukacyjne, spotkania informacyjne, ulotki, różnego rodzaju inicjatywy, które by uświadomiły, że tak naprawdę ta ziemia, na której żyjemy, to najbliższe środowisko, to jest to, gdzie powinniśmy się czuć dobrze, bezpiecznie i czysto. I o to nam.
Przed chwilą słyszałem, że to trzeba zacząć od przedszkola, że to...
No tak, my, my robiliśmy już takie akcje w przedszkolach, w szkołach podstawowych rzeczywiście. No, ta świadomość ekologiczna rośnie w społeczeństwie, ale jednocześnie jak ruszamy w teren, jak, jak, po, jak znika śnieg i wychodzimy na, właśnie do lasów, czy, czy nawet na, jak widać na obrzeżach dróg naszych, tak, czy właśnie jezior, to jednak tych śmieci zostaje za dużo. Le- lepiej, żeby nikt ich nie zostawiał, ale jeżeli już, no to oczywiście my to pozbieramy razem, tak? Bo też chcemy, żeby goście i turyści, którzy do nas przyjeżdżają, czuli, że to jest ta piękna, czysta, rzeczywiście, że to środowisko jest najwyższej jakości w Polsce i nie tylko. No ale edukacja, tak jak pan podkreśla, będzie jednym z głównych elementów naszej kampanii.
Rozumiem. Życzę powodzenia i jednocześnie deklarujemy się jako nasza telewizja internetowa, że weźmiemy udział we wszystkich poczynaniach lokalnej grupy rybackiej w tym zakresie i nie tylko.
No, telewizja Suwalszczyzna bierze udział we wszystkich naszych akcjach, także jestem bardzo wdzięczny, a to jest takie szczególne, no bo ma to mieć jednoznacznie pozytywny oddźwięk. Tu nie ma drugiego tła, po prostu żyjmy w czystym środowisku.
Pani Izabela Zastępca burmistrza Augustowa, która dzisiaj reprezentuje i grupę rybacką, i jednocześnie jest burmistrzem miasta, które bywa zaśmiecone dość solidnie.
Bywa, bo mamy e, bardzo wielu odwiedzających, e, ludzi, którzy kochają Augustów, ale niestety, e, że tych śmieci mamy nieco więcej może niż in- inne miasta. Staramy się oczywiście z, e, z tym radzić. I bardzo chętnie w związku z tym e, włączamy się do takich akcji pod tytułem Sprzątanie Świata. Sprzątamy e, i lasy, sprzątamy i jeziora, sprzątamy kanał augustowski e, w różnych okresach, e, w różnych, e, przy różnych okazjach.
Rozumiem. Jak pani ocenia tą inicjatywę prezesa Cieślukowskiego, wciągnięcia tylu ludzi do sprzątania świata? Zresztą oni to rozumieją trochę szerzej, bo to w ogóle chodzi o gospodarkę odpadami.
E, Ja myślę, że to jest zacna inicjatywa, dlatego że musimy uświadamiać społeczeństwo, e, jak niezwykle to jest e, ważny problem. A jeżeli nie będziemy tego robić e, tak naprawdę od przedszkola, no my jesteśmy akurat tutaj e, dorosłymi ludźmi, ale ja czasem obserwuję, że e, zapominamy o tym, w jaki sposób, w jaki sposób powinniśmy mieć ukształtowane te nawyki, bo to powinny być nawyki. I cieszę się, że taka akcja jest i oczywiście my jako Augustów, ja jako zastępca burmistrza miasta Augustowa również wezmę w tym udział.
Pan Hubert, właściciel hurtowni ryb Falco, jeden z większych przedsiębiorców rybackich. Czy ta gospodarka rybacka, która w tej chwili jest prowadzona, czy to ma sens, czy ma duże braki?
No myślę, że ma sens, tylko na pewno jest też ta nasza gospodarka niedoinwestowana, ale dzięki Bogu e, istnieją takie, e, no takie, <laughs> widzi pan, no L G R na przykład, tak, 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 gdzie możemy pozyskać jakieś pieniądze, możemy się rozwijać, możemy e, inwestować w dalsze rzeczy.
Takie towarzystwa jak Grupa Rybacka. A pan z czego skorzystał?
No, zakupiłem chłodnię, samochód na przykład. Teraz e, też złożyłem dwa wnioski, które są na etapie realizacji i mam nadzieję, że też będą rozpatrzone na takie centrum sprzedaży mobilnej, czyli takie mobilne
Wnioski na co?
Dzień dobry Państwu.
sklepy rybne będą. Coś
Witam bardzo
Dziękuję i życzę
innowacyjnego na pewno.
serdecznie na walnym zebraniu członków lokalnej grupy.
powodzenia. Życzę powodzenia dalszego.
Dziękuję.